Się Alicja Szymankiewicz i reprezentuję Fundację Inicjatyw Kulturalnych. Cóż to takiego jest? Fundacja właściwie powstała z wyniku, w wyniku czasu i potrzeby ducha. Blisko dziesięcioletnia działalność w Teatrze przy Stoliku spowodowała inne inicjatywy kulturalne, które w konsekwencji właśnie dały wyraz Fundacji Inicjatyw Kulturalnych U S Chicago. A zatem rozpoczęliśmy już sezon, nowy sezon teatralny dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące jedenaście i z tego miejsca chciałabym Państwa bardzo zaprosić do udziału w naszych propozycjach, przedstawieniach, koncertach, wieczorach poezji czy też wystaw malarskich. To wszystko z myślą o prezentacji i promocji artystów działających właśnie tutaj na terenie Chicago i okolic, ale także z myślą o Państwa w jakiś sposób zapotrzebowaniach na kulturę w wymiarach bardziej być może kameralnych, bo przecież Teatr przy Stoliku, o którym już wcześniej spotkałam, to bardzo kameralne spotkania, ale jakże wdzięczne i tylko dzięki Państwu, dzięki wspaniałej publiczności przeżyliśmy już razem tyle lat.